Dzień dobry kochani, witam wszystkie ryby na kanale Kota w Pierniku i zapraszam, drogie rybeńki, na czytanie z kart Tarota od 17 do 23 sierpnia, tygodnióweczka. Kochani, talie, które użyłam, to Tatoo Tarot i Mystical Shaman, wyrocznia. Karty są potasowane, ale jeszcze jak zawsze oglądacie mnie, to wiecie, że lubię przetasować. I pamiętajcie, kochani, o tym, że karty to nie jest żadna wyrocznia. Wy macie wolną wolę i sami decydujecie, jak i co zrobić, jak rozegrać swoje życie. Poza tym, jeśli coś z Wami nie rezonuje, zajrzyjcie sobie do czytań dla innych znaków zodiaku, w których macie na przykład ascendent albo inne ważne planety, takie jak Wenus, Księżyc, Mars. Kochani, zaczynamy. Prosimy o przekaz dla ryb na tydzień od 17 do 23 sierpnia. Mam nadzieję, że dobrze potasowałam. Będę wyciągać. Uwaga. Rydwan. Rydwan już dzisiaj mam, w ogóle w czytaniach już był któryś raz. Umiarkowanie. Król mieczy. I rycerz denarów. Jeszcze zobaczymy, co też wyrocznia chce Wam powiedzieć, drogie rybeńki. Ryby. Bardzo ciężkie i sztywne są te karty, słuchajcie, jak je tasuję, to aż mnie palce bolą. Mam nadzieję, że będziecie widzieć. Wąż. No to ciekawa sprawa. Wiecie co? Powiem Wam tak. Te księżyce na ramionach tego rydwanu, tego woźnicy, nie rydwanu, tylko woźnicy, one symbolizują i sugerują, że droga, przez którą przechodzicie, jest niepewna.
Ale że sukces jest możliwy. I teraz tak, ja myślę, że w tym tygodniu będzie Wam towarzyszyć pewna równowaga. No w końcu mamy umiarkowanie, więc może tak być. Równowaga w działaniach, że nie będziecie nic na siłę przyspieszać, żeby pewne zadania Was nie przytłoczyły. Myślę, że tutaj no nie będziecie przyspieszać. Będziecie skupiać się na celach i że pomimo tego, że nie wiecie przecież, co Was czeka i że towarzyszy Wam ta niepewność, to jednakże myślę, że zintegrujecie w sobie różne siły i poprzez tą umiejętność dopasowania jednego z drugim możecie dokończyć zadania w tym tygodniu. Dokończyć to, nad czym Wam zależało. Możecie też przerwać coś. Jak najbardziej. Możecie coś przerwać, uciąć coś w zarodku. Coś, co Wam nie pasuje, co się nie podoba. Co nie jest po Waszej myśli. Poza tym myślę, że ciężko będziecie pracować i planować swoje kolejne ruchy oraz poświęcać się wszystkim zadaniom i obowiązkom w tym tygodniu, ale też mam wrażenie, że Wy lubicie te Wasze bitwy i życiowe, które toczycie, bo i tak wiecie, że zawsze jesteście w stanie i jesteście skłonni stoczyć kolejny bój, kolejną batalię. Tu jest rada jako rycerz denarów. Ja myślę, że tutaj karty mówią, żeby zachować czujność i nie dać się zwieść pozorom i konsekwentnie, ale powoli dążyć do celu. Nie spieszyć się nigdzie. Przemyśleć, zyskać jakąś jasność w zrozumieniu. Karta węża natomiast, ona może mówić, kochani, o jakiejś pasji do tego wszystkiego, o odnowie i o uzdrowieniu pewnych sytuacji, pewnych relacji, czy nawet samego siebie, tak? Jeśli wewnętrznie gdzieś czujemy się przytłoczeni czymś. Karta węża mówi, żeby zrzucić skórę, tak jak wąż zrzuca skórę. Zrzuć skórę, stań się nowym, porzuć przeszłość, zaufaj mądrości i nie daj się zwieść, bądź czujny. To zapamiętałam, a nie będę Wam teraz całości czytać. Więc myślę, kochani, że rzeczywiście tutaj ten tydzień, pomimo tego, że możliwym jest, że planujecie na ten tydzień jakiś sukces i Wy wiecie doskonale, że ta walka będzie wygrana, o ile zrobicie to w spokoju i w równowadze, w pewnej harmonii. Możliwe też, że na Waszej drodze stanie król mieczy, dość zimny, chłodny człowiek, ale on może Wam pomóc w tym wszystkim. To nie jest powiedziane absolutnie nie.
Kochani, z mojej strony to byłoby wszystko, bo to krótkie czytania. Nieraz się tam rozwodzę troszkę dłużej, ale myślę, że tutaj wystarczy to, co Wam powiedziałam. Zwróćcie na to uwagę, wyciągnijcie tylko dobre rzeczy dla siebie. No i do dzieła. Życzę Wam udanego tygodnia i zapraszam na następne filmy. Do zobaczenia. Pa, pa.